Moi drodzy, wszyscy chcielibyśmy mieć zapewnioną, bezpieczną przyszłość. Chcielibyśmy również, żeby przyszłe pokolenia miały zapewnioną, bezpieczną, stabilną, pokojową przyszłość. Jak to osiągnąć? Oczywiście można starać się zabezpieczyć sobie przyszłość poprzez odpowiednie inwestycje gospodarcze, militarne, ekonomiczne. To jest wszystko ważne, nawet bardzo ważne. Ale ponad tym wszystkim jest coś, o czym nigdy nie powinniśmy zapomnieć. Pokój, dobro, pokój, dobro. Witam Was bardzo serdecznie. Tak, dzisiaj o tym, co zrobić, żeby mieć spokojną, bezpieczną, stabilną przyszłość, aby tę przyszłość taką również miały przyszłe pokolenia. To nie jest łatwe zadanie i pewno od początku istnienia ludzkości człowiek zastanawiał się, no co zrobić, żeby być bezpiecznym. Więc kiedy człowiek czuje zagrożenie, zaczyna budować różnego rodzaju mury, ogrodzenia, twierdze, warownie, prawda? No coś, co ma zapewnić jemu takie poczucie bezpieczeństwa czy ochronę przed zewnętrznym wrogiem. No tak, no trzeba się zgodzić, że tak to już na tym świecie jest. Pewnie powiedzielibyśmy z punktu widzenia wiary, że są to konsekwencje grzechu pierworodnego, że mianowicie no, są jakieś siły zła na tym świecie, że człowiek nieustannie czuje się zagrożony, że niekiedy człowiek stojący obok mnie jest do mnie wrogo nastawiony, a nawet czasami chce mnie może i zniszczyć, zabrać moje mienie, pokonać mnie. Więc człowiek broni się. To jest naturalna rzecz i no właśnie, jak mówi stare, mądre przysłowie, chcesz pokoju, szykuj się do wojny. I jest w tym odrobina racji. To nie ulega wątpliwości. Natomiast, tak jak powiedziałem na wstępie, są rzeczy nieporównywalnie ważniejsze, nieporównywalnie istotniejsze od budowania twierdz, murów, warowni. To jest budowanie odpowiednich relacji międzyludzkich. Bo może się okazać, że będziemy mieli potężne twierdze i potężne warownie, ale nie będziemy mieli po swojej stronie żadnego sprzymierzeńca.
A wtedy upadek jest, że tak powiem, na wyciągnięcie ręki gwarantowany. O tym mniej więcej jest dzisiejsza historia, którą zaczerpnąłem z bajek Bruno Ferrero. Serdecznie zapraszam. Żył kiedyś możny władca. Wiedział, że ilość dni, które mu pozostały, zmniejsza się nieuchronnie. Co stanie się z jego pięknym królestwem, gdy będzie zmuszony je pozostawić? Otoczone było bowiem ze wszystkich stron wrogami. Jak poradzi sobie z nim młody książę? Ten syn zbyt młody i niedoświadczony, który urodził się, gdy władca był już w podeszłym wieku. Gdzie będzie mógł się schronić? Kto go będzie bronił? Myśli te dręczyły starego króla tak bardzo, że pewnego dnia powiedział do syna: Synu mój, ja nie będę już rządził długo i nie wiem, co się stanie po mojej śmierci. Jest wielu nieprzyjaciół wokół tronu. Boję się bardzo o królestwo, które stworzyłem, jak również o ciebie. Umarłbym spokojniejszy, gdybym wiedział, że masz pewne schronienie w wypadku niebezpieczeństwa. Dlatego radzę ci, byś objechał królestwo i zbudował twierdzę we wszystkich jego zakątkach, na wszystkich granicach kraju. Posłuszny młodzieniec natychmiast wyruszył w drogę. Objechał cały kraj, góry i doliny. I tam, gdzie znajdował odpowiednie miejsce, kazał budować solidne i ogromne twierdze. Twierdze powstawały w głębi lasów, w ukrytych dolinach, na szczytach pagórków, na pustyniach, na brzegu rzek i na stokach gór. Kosztowały mnóstwo pieniędzy, ale książę nie zwracał uwagi na wydatki. W grę wchodziło jego życie i jego tron. Po pewnym czasie młody książę wrócił do pałacu króla, swego ojca. Zmęczony, wychudzony, ale zadowolony, po doprowadzeniu do końca zadania stanął przed ojcem. A więc, synu, jak ci poszło? Czy zrobiłeś to, co ci poleciłem? Spytał król. Tak, ojcze, odpowiedział książę. W całym kraju wznoszą się twierdze nie do zdobycia, na pustyni, w górach, w głębi lasów. Stary król, najpotężniejszy, jakiego znała historia, zamiast pogratulować synowi i pochwalić wszystkie wysiłki, kiwał głową, jakby ktoś sprawił mu wielką przykrość.
Nie to miałem na myśli, mój synu. Musisz powrócić i zacząć od nowa, powiedział. Twierdze, które zbudowałeś, nie obronią cię w przypadku niebezpieczeństwa. Będziesz sam i nie zdołasz uciec przed zasadzkami i pułapkami twoich nieprzyjaciół za pomocą murów i kamieni. Musisz zbudować sobie schronienie w sercach osób szlachetnych i dobrych. Musisz ich poszukać i zdobyć sobie ich przyjaźń. Jedynie wówczas będziesz wiedział, gdzie możesz znaleźć azyl w chwilach niebezpieczeństwa. Tam, gdzie człowiek ma szczerego przyjaciela, tam znajdzie dach, pod którym będzie mógł się schronić. Książę znów wyruszył w drogę. Tym razem udał się nie na pustynię, urwiska i dzikie puszcze, ale udał się do ludzi, aby pośród nich zbudować sobie schronienie, o jakim myślał jego ojciec. Stary król pełen mądrości. Wymagało to o wiele więcej wysiłków i trudów. Książę jednak nigdy ich nie pożałował. Gdy bowiem po pewnym czasie stary władca zmarł i opuścił ten świat, książę nie musiał się obawiać żadnego wroga. Co jest nieporównywalnie ważniejszego od masywnych twierdz i bogactwa militarnego? Oczywiście przyjaźń. Zdobyć sobie przyjaźń sąsiadów. Ktoś to kiedyś mądrze powiedział, że żeby pozbyć się swoich wrogów, należy się z nimi zaprzyjaźnić. <laughs> Nie jest to rzecz łatwa oczywiście. Zresztą sam Bruno Ferrero w tej bajce mówi, że ta druga misja, którą książę miał wykonać, a więc pozyskiwanie sobie ludzi, była nieporównywalnie o wiele trudniejsza niż ta pierwsza. Łatwo zbudować sobie wysoki mur wokół sąsiadów, łatwo budować jakiś dystans wobec ludzi nas otaczających, łatwo zbudować twierdzę, nawet zainwestować potężne pieniądze. O wiele trudniej pozyskać drugiego człowieka, prawda? Czuję się zagrożony, buduję mur i wydaje mi się, że jestem bezpieczny, ale to problemu nie rozwiązuje, bo ten człowiek nadal jest, ten za murem oczywiście, jest do mnie wrogo nastawiony. Czy jest to możliwe, żeby rzeczywiście tak wszystkich ludzi pozyskać, pojednać, żeby była pełna zgoda? To jest coś, nad czym trzeba pracować.
To jest coś, co jest związane z formacją naszego serca, z formacją naszego sumienia. To jest coś, co jest związane również z wartościami, którymi w życiu się kierujemy. Bo jeżeli będziemy w życiu kierowali się wartościami, które promują zgodę, jedność, miłość, wzajemny szacunek, no to ta zgoda, ta jedność, ta miłość, ten wzajemny szacunek będzie coraz bardziej się pośród nas rozpowszechniał i będziemy żyli w coraz większej zgodzie. Natomiast jeżeli ktoś będzie się kierował jakimiś zasadami, jakąś ideologią, która pogardza drugim człowiekiem, która wyklucza drugiego człowieka, która ubliża drugiemu człowiekowi, poniża go, no to nie będzie zgody. To nie będzie zgody. I znowu tutaj odwołuję się do wartości chrześcijańskich i do tego, czego naucza Kościół, Kościół, który przekazuje naukę Jezusa Chrystusa, którą to naukę Jezus przekazał swoim apostołom. Właśnie to jest to, do czego wzywał Chrystus. Do wzajemnej zgody, do wzajemnej miłości, do wzajemnego szacunku, do tego, żebyśmy się o siebie nawzajem troszczyli, byśmy nie ulegali złu, ale zło dobrem zwyciężali. Jeżeli rzeczywiście będziemy promować wartości chrześcijańskie i będziemy tymi wartościami żyli, to pozyskamy sobie drugiego człowieka. To rzeczywiście pokój, który daje Chrystus, będzie zataczał coraz szersze kręgi. Nie taki, jak daje świat, taki jak Chrystus pokój ma rządzić w naszych sercach. Jest bardzo ważne, żeby w naszym sercu, żeby, tak powiem, może obrazowo, ilość osób, które otaczamy miłością, przyjaźnią, serdecznością wzrastała, a ta ilość osób, co do których mamy jakiś żal, pretensje, się zmniejszała. Ale również w tym znaczeniu, żeby tamte osoby, żeby tamtych osób było coraz mniej, prawda, które nam chcą wyrządzić jakąś szkodę. Każdy z nas ma w swoim sercu takie osoby, które bardzo kocha i które go bardzo kochają. I o tych osobach trzeba pamiętać i o tych osobach nie można zapominać. I w tym kontekście druga część właśnie tej historii spisanej przez Bruno Ferrero, zresztą posłuchajcie. Pewnego dnia młoda kobieta otrzymała 12 róż z bilecikiem, na którym napisano: Od osoby, która cię kocha. Nie było jednak podpisu. Kobieta nie była zamężna. Jej myśl pobiegła więc do mężczyzn jej życia, do dawnych sympatii, do nowych znajomych. Może to matka i ojciec, jakiś kolega z pracy.
Zrobiła w myśli listę ewentualnych osób. Wreszcie zatelefonowała do swej przyjaciółki, by ta pomogła rozwiązać zagadkę. Jedno zdanie przyjaciółki nagle podsunęło jej myśl. Powiedz, to ty przysłałaś mi te kwiaty? Tak. Dlaczego? Gdyż ostatnio, gdy rozmawiałyśmy, byłaś w czarnym humorze. Chciałam, byś spędziła jeden dzień, myśląc o wszystkich osobach, które ciebie kochają. Jest to niezwykle ważne, jaką twierdzę budujemy. Czy twierdzę z kamienia, która oddziela nas od drugiego człowieka, twierdzę, która sprawia, że w drugim człowieku żyjącym obok nas dostrzegamy wroga, nieprzyjaciela, czujemy się zagrożeni. Czy budujemy twierdzę miłości, potęgę miłości, siłę miłości, coś, co żadne huragany zła, nienawiści, jakieś krzywdy nie są w stanie zburzyć. Tak mocna jest ta twierdza miłości. Bruno Ferrero całą tę historię i o tym królu i jego synu oraz o tej kobiecie, która otrzymała bilecik ze słowem kocham cię, kończy jednym pytaniem. A ty, ile twierdz zbudowałeś dzisiaj? A ja jeszcze dodam, a jakie są to twierdze? Czy właśnie te z kamienia, zimne, chłodne, oddzielające? Czy te twierdze miłości, które dają poczucie bezpieczeństwa, które dają gwarancję na przyszłość, przyszłość spokojną, stabilną, bezpieczną? Bo tak jak kończy się historia tego księcia i jego ojca, to, co powiedział ojciec, jest czymś niezwykle, niezwykle ważnym. Posłuchajmy. Twierdze, które zbudowałeś, nie ochronią cię w przypadku niebezpieczeństwa. Będziesz sam i nie zdołasz uciec przed zasadzkami i pułapkami twoich nieprzyjaciół za pomocą murów i kamieni. Musisz zbudować sobie schronienie w sercach osób szlachetnych i dobrych. Musisz ich poszukać i zdobyć sobie ich przyjaźń. Jedynie wówczas będziesz wiedział, gdzie możesz znaleźć azyl w chwilach niebezpieczeństwa. Tam, gdzie człowiek ma szczerego przyjaciela, tam znajdzie dach, pod którym będzie mógł się schronić. Takiego azylu, takiego przyjaciela, takiego poczucia bezpieczeństwa z całego serca Wam życzę i zapraszam na modlitwę na zakończenie dnia, która od razu po słowie na dobranoc. Z Panem Bogiem pokój i dobro.